Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek z Overwatcha, czyli serii, gdzie łapiemy haksy, oczywiście w świecie CSGO. Dawno już odcinka nie było, zresztą wiele osób pisało mi komentarze na Instagramie, na YouTubie, na Facebooku, pisaliście do mnie na Snapchacie z zapytaniami, gdzie jest Overwatch. No i właśnie w tym momencie jest, faktycznie trochę czasu minęło od ostatniego Overwatcha, ale to wszystko przez serię z Horizon Zero Dawn, teraz był turniej do komentowania, strasznie dużo różnej pracy i nawet nie miałem siły, ani czasu, ani głowy do tego, żeby nagrywać, ale już odcinek jest, także mam nadzieję, że docenicie łapką w górę ten odcineczek. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to oczywiście polecam to zrobić, a ja się biorę, słuchajcie, od razu do roboty, bo na pewno Overwatcha lubicie. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną takie cudowne 20 minut, bo ja na pewno z wami owszem. Więc bierzemy się do roboty, moi drodzy. O rany, aż <laughs> się zapowietrzyłem od tego monologu pierwszego. Mapa The Cache, no proszę, no to sympatycznie tak na początek. W sumie ostatnio były chyba same mapy Dust 2, tak mi się wydaje, więc teraz coś nowego. Zatem popatrzmy, co tu się będzie działo, moi drodzy, w tym pierwszym Overwatchiku. Teraz już wracam, słuchajcie, do streamowania u siebie na kanale, bo poprzedni tydzień to był turniej do komentowania dla mnie, więc komentowałem turniej. Ale już dzisiaj zapraszam was na stream, w razie czego pewnie od 19:00 będzie CSGO. Dzisiaj chyba gramy sobie jeden turniej z ekipą. Będzie Lech, będzie Next, także trochę dzików. Więc jeżeli ktoś ma ochotę popatrzeć, jak ta moja forma, to zapraszam. Mam nadzieję, że wpadniecie na stream. Może jakiegoś giveawaya się zrobi przy okazji. Czemu nie? Dobra, popatrzmy sobie na tego pana jeszcze. Pan podejrzany ma 9 fragów. Ja w ogóle nie wiem, czemu go zreportowali jak na razie. Pisaliście, żeby robić Overwatcha, bo tyle haksów jest. A w pierwszym demku, jak na razie tak średnio tak widać to wszystko, wam powiem. No ale popatrzmy sobie jeszcze, co to będzie. <clears throat> No tak. Wciąż 9. Ale może jeszcze się odpali, słuchajcie. Może to jeszcze... Może jeszcze da radę, nie? No zobaczymy. Kawusia jest, to słuchajcie, zawsze lubię nagrywać Overwatcha po śniadanku. Jeszcze mi zostaje trochę kawy, więc akurat do Overwatcha jeszcze mam troszeczkę kawusi. Ja tak sobie lubię właśnie Overwatchika obejrzeć przy kawie. Mam nadzieję, że wy też sobie lubicie oglądać Overwatcha przy kawie, przy jedzeniu, do obiadku, do śniadanka, w zależności od tego, którego oglądacie, chociaż jeżeli oglądacie dzisiaj, to raczej nie do śniadania. Mam nadzieję, że nikt tak późno nie wstaje jak ja.
Ale no. Ale teraz się udało wstać wcześniej, słuchajcie, bo ostatnio miałem dobę przestawioną w ogóle, bo ostatnio wstaję dużo wcześniej, tak jak zawsze wstawałem o 12, 13. Tak ostatnie półtora tygodnia, no to wstawałem o godzinie 8, 9, a nawet o 7, bo ostatnie 3 dni miałem nagrywki od 7 rano dosłownie. O, znaczy o 7 rano musiałem wstać i na 8 musiałem być na miejscu, także od samego rana i czułem się tak strasznie zmęczony, słuchajcie. I dzisiaj to był pierwszy dzień, kiedy w końcu mogłem normalnie pospać, nie musiałem wstawać rano na komentowanie meczów albo na nagrywki specjalne. Więc powiem, że dzisiaj dla mnie to jest cudowny dzień, więc mam nadzieję, że trochę tej energii wam przekażę, bo wy na pewno dzisiaj musieliście wstawać rano w większości, czy do szkoły, czy do pracy, czy na zajęcia. To chcę wam chociaż trochę oddać tej mojej radości dzisiaj, bo przynajmniej ja dzisiaj, słuchajcie, po raz pierwszy od półtora tygodnia mogłem się wyspać. Mogłem wypocząć, a naprawdę, słuchajcie, już byłem na skraju wyczerpania po prostu, fizycznego, psychicznego. Także w końcu sobie mogę zrelaksować się przy Overwatchu, przy czymś, czym bardzo lubię i dzisiaj naprawdę miałem gigantyczną ochotę. Wstałem sobie rano, sobie się, kurde, nagram dzisiaj Overwatcha dla was. I jest. Witam, dzień dobry. Jest headshot, nie no, hacks ewidentny, nie? No jak na razie, słuchajcie, to mniej takie chyba poszukiwania haksa, a bardziej po prostu taka wymiana przyjacielska moja z wami informacji, co tam u mnie, co tam u was. Możecie pisać w komentarzu, co tam u was w ogóle, jak tam wy wstawaliście dzisiaj. Czy wy dzisiaj mieliście ciężki dzień, a może cały dzień ciężki tydzień ostatni, bo tak jak mówiłem, no u mnie było ostatnio mega ciężko. To też napiszcie w komentarzach, jak tam u was w ogóle, jak wam ten tydzień mija, to ja sobie chętnie też poczytam, skoro ja wam opowiadam, co u mnie. <clears throat> To napiszcie, jak tam u was, co tam w świecie CSGO, co tam w waszym życiu prywatnym. Nie, dobra, nie będę tak wjeżdżał wam na życie prywatne, ale dajcie znać. Nie, tak sobie gadam, słuchajcie, bo ten gościu to raczej haksów nie ma, tak jak widzicie zresztą. To było słychać, gdzie się ustawił mniej więcej. No i ten gościu, nie no, skąd on wiedział? Skąd on wiedział, że tam będę? Był kiedyś remix. Nawet nie wiem, ile to rund już minęło. Ale to się troszeczkę zlagowało chyba. No popatrzmy. Mam nadzieję, że już drugie demko będzie weselsze do oglądania. Znaczy, to też jest demo weselsze, bo przynajmniej ja mogę wam energię taką pozytywną przekazywać. Ale no. Ale mam nadzieję, że kolejne demko będzie ciekawsze, jeśli chodzi o umiejętności CSGO, bo ten pan jakimś wybitnym zawodnikiem chyba nie jest. No chociaż jest ładna głowa, ładnie wszedł. O! Wciąż ma tych fragów nie za dużo, 13. No jest czwarty w tabeli u siebie, także szału nie ma, aczkolwiek jeszcze na pierwsze miejsce mógłby wskoczyć. On zostaje sam na dwóch. Za tę akcję dostanie reporta teraz, patrzcie. Za tę akcję, nie? To jest ta akcja, której dostaje reporta, bo on to 100% wygrywa.
No tak. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. No teraz trochę dodał, nie? W tej pierwszej rundzie. Znaczy, no, rywale mu wchodzi pod celownik, gdyby był taki lag GoTV, takie się miało wrażenie, bo to wyglądało trochę jak jakiś aimbot, nie? Ale wydaje mi się, że to był lag GoTV po prostu, no bo to GoTV, wiecie, te demka są w tick rate w ogóle 15, więc nie sądzę, żeby to były haksy tak naprawdę, tym bardziej, że oglądamy całego gierkę. Chyba że odpalił się na chwilę, no ale wiecie, no, nie no. Nawet jeżeli to wyglądała jedna runda podejrzenie, to jest jedna runda, to jest za mało, żeby go zreportować za aimbota, więc absolutnie go tutaj raczej zreportować nie będę, bo to bez sensu. Ale ta jedna runda taka dość... Taka jedna runda dość ciekawa, bym powiedział. I tu w ogóle jakaś zmiana, bo zawsze w Overwatchu jednak się podświetla nie na czerwono wszyscy, tylko... Nawet nie pamiętam dokładnie, jak było, nie? Ale zobaczcie, sprawdzę ładnie miejscówki wszystkie. No wie, gdzie jest rywal, powinien mu wyjechać z Free Fire najlepiej, kurczę, radę i tyle. Ale nie, no to absolutnie, słuchajcie, nie mogę go zreportować za haksy, no to myślę, że gdybym go zreportował, to byście się zdziwili tak naprawdę. Biorąc pod uwagę, że na pewno, jeżeli oglądacie ten odcinek Overwatcha, to prawdopodobnie oglądaliście jakieś poprzednie i widzicie, wiecie, jak ja działam, jak reportuję, jak nie reportuję. Także lecimy dalej, moi drodzy. I ain't your mama, no. Dobra, kolejne demko. Mam nadzieję, że będzie ciekawsze niż tamto poprzednie. Tak pod kątem CS-owym. 3 fragi jak na razie. No dobra. Kursor gdzieś niech znika. No i sobie popatrzmy. Jak ładnie radar widać teraz, tylko nie ma cyferek. A tam już jego kolega skrócił, patrzcie. A, bo tutaj wyleciał. I na niego przeciwnik czekał. Ze snajperki bardzo fajnie często widać, czy ktoś ma wallhacka, czy nie, bo bardzo często, wiecie, snajperzy są bardzo szybcy, celując w jakiś jeden punkt, to akurat widać, nie? No i jest Puffin, 2 na 4. No to dobra, dobra pierwsza runda, słuchajcie, do obejrzenia, myślę. Ta runda na pewno wiele nam powie, chociaż terroryści, zobaczcie, jak defensywnie grają w ogóle. Mają 4 na 2, a tutaj tak, gościu już ustawiony pilnujący skrótu B. Kutabaniero straszne.
Nie no, zaczyna się, rewelacyjnie się zaczyna, słuchajcie. Rewelacyjnie zaczyna się kolejne demko. Może jednak w tym sensie nie masz tak dużo haksów już, słuchajcie. Nie wiem, ja powiem szczerze, że jak gram te matchmakingi, nie? I gram sobie na Prime, to naprawdę bardzo, bardzo dawno nie miałem haksa. Na pewno nie miałem żadnego takiego gościa ze spinbotem, tak jak kiedyś, bo był taki okres, nie wiem, czy wy pamiętacie, czy jak oglądaliście na streamach, ale był taki okres, że autentycznie jak grałem matchmakingi, to na serio, 2 na 3 mecze byli goście ze spinbotami takimi chamskimi, że kręcili śmigłem, po prostu poruszali się po mapie, strzeli w podłogę i zabijali. Więc był taki okres fatalny po prostu. To był najgorszy okres w historii CSGO moim zdaniem, bo jednak grałem sporo tych matchmakingów też na streamach, przecież grałem sporo. O! I tak się dziwnie wychylał. No ale nie zabił, więc... Znaczy dziwnie, no to całkiem normalnie, to timingowo może tak trochę... Tak to wyglądało, ale tutaj też... Nie no, ten gościu to jest jakaś... No nie no, nie będę mówił brzydko. O rany. No i teraz. Teraz się wkurzył. To jest ten przełomowy moment tego odcinka, słuchajcie. To jest ten moment, na który wszyscy czekali. W końcu pan podejrzany stoi na respie i konfiguruje haksy. Ja na to... Albo nie, albo dobra, po prostu stoi AFK, bo poszedł na obiad, bo mama zawołała i dostał reporta za griefing. To taka opcja też jest niestety. O, pan Shark zobaczył i panie, rusz się pan z respa. Ja tu długiej pilnuję i wchodzą mi. No i faktycznie wjeżdżają długą. Dwóch graczy. O! Aha, pana podejrzanego już nie ma. Mhm. Dobry zawodnik. Jak sobie idzie AFK, to mógł chociaż jakąś pauzę zgłosić. Chociaż być może zgłaszał, a nie chcieli wziąć na przykład, no nie wiem. I teraz nie wiem, czy go zreportować za griefing za to, że był AFK przez chwilę. Nie no, bo to nie było, wiecie, to nie było jednak specjalnym przegrywaniem meczu, czy specjalnym przeszkadzaniem grze, no po prostu kurde, no czasami nie wiem. Zjesz ostrego kebaba i masz ochotę, cholera, pójść do toalety, no. Zdarza się, nie? Zdarza się. To jest normalne. No to nie no, zreportować go nie mogę niestety za griefing. Za nic go nie mogę zreportować. Dobra, no to trzecie demko.
I ostatnie demko już jest, także bierzemy się od razu do oglądania. Może tutaj nam się troszeczkę bardziej poszczęści, bo te poprzednie dema takie 2 na 10 bym powiedział. Także lecimy do roboty, moi drodzy. <clears throat> Zacieramy rączki i lecimy z Overwatchem numer 3. Jak się wczyta? Udało się. No to super. Okej. Pan podejrzany 150 pingu. Można i tak. Jezus Maria, gościu po prostu potrafi zawisnąć w powietrzu, słuchajcie. Jak Trinity w Matrixie. No zobaczmy. No i sprawdzę każdy kąt. W sumie całkiem spoko. Znaczy to już trochę gorzej, bo tak na łoku se sprawdzał. Ale na takim pingu chyba gra się dość ciężko, bym powiedział. 140. Wjeżdża sobie na bombsite B, który jest pusty. Być może tym razem dostaniemy zlagowanego pana. No tu na pewno dostał info, gdzie jest pelikan. A ten cały czas mu idzie na plecy. Czy może idzie to też trochę za dużo powiedziane przy jego pingu, ale chyba spada teraz. O! No dobra, 14 fragów i tutaj to już było takie dość, dość specyficzne zachowanie tego pana, że tak powiem. Ale może wiedział mniej więcej, gdzie jest rywal, chociaż teraz akurat tak trochę pomierzył przez ścianę, nie? No zobaczymy, co teraz pokaże. Mhm. I teraz udaje się, po prostu pestkuje przez smoka, tylko że za każdym razem jak pestkował... Aha. Okej, super. Za każdym razem jak pestkował, to pestkował rywala idealnie, co? O, zobaczcie. Nie, no to jest, słuchajcie, dla mnie 100% haksior. W końcu mamy to demo. Na początku jakieś lagi, ale teraz już wszystko działa. No wyczuł, co? Wyczuł dobrze. Ale chyba, słuchajcie, naprawdę to się opłacało, słuchajcie, odpalić. Znaczy, znowu lagi. I znowu lagi. Aimbot mi się zacina teraz. O, na szczęście zaczął działać. Na jego szczęście, albo nieszczęście tak naprawdę, bo zaraz poleci banik. O. Czyżby spojrzał lusterko wsteczne? Ale Ace'a nie ma. No szkoda. No ale ten pan, jak dla mnie, słuchajcie, ewidentnie odpalony. To może być szybkie starcie. No zobaczmy. A to stwierdził, że chyba jednak za dużo też tych haksów odpalił. Może jednak wyłączę im botę chociaż. Czy coś, no ja nie wiem. No i znowu lagi. Overwatch Case Review. No zobaczmy, co teraz wymyśli. Znowu próbuję skanować, ale oczywiście idealnie wychyli na przeciwnika przez smoka. Spoko, można i tak. A tu zobaczcie, jakie podchody teraz. Jakie podchody. I wyleciał. Kurde, na takim pingu, słuchajcie, że tak wyleciał z headem. Mi się wydaje, że taki bocik też musi być, słuchajcie, żeby takie trafiać głowę na takim pingu, na takich lagach. To trzeba się mocno postarać. O, to jest już w ogóle go zlagowało strasznie.
No ale chyba dojdzie na bombce, żeby bombę podłożyć. No zobaczcie, kurczę, jak to wygląda. A to jak sobie ktoś ładnie zesprayował tą koronę na tej beczce, no spoko. No niezła próba skanu. Ciekawe, czy w sumie czy to przebija w tej sytuacji tak przez podłogę? Chyba nie powinno. No i teraz będzie dobre. Teraz będzie dobre. A jednak. Dał się. Chyba się dał po prostu. No tak, w tej drugiej połówce 169, 165 average damage per round, czyli średnie obrażenia na rundę. 100% headshot percentage, czyli no 100% po prostu jego fragów to headshoty. Oj, nie siadło teraz coś. No zdobywanie takich samych headów, słuchajcie, na takim pingu. Średnio wykonalne chyba, co? Chociaż kiedyś mi się udało wygrać clutcha 1 na 5 na globale, na pingu 300. Nie wiem, czy pamiętacie coś takiego. Miałem straszne takie lagi, nie pamiętam, co to było dokładnie, czy to były DDoSy, czy co chodziło, ale... Oj. Ale było wtedy bardzo ciężko, nie? No zobaczmy. Kolejna runda w toku. A i proszę bardzo, fragują sobie terroryści powolutku. Nie, to słuchajcie, to będzie szybki demko raczej. To będzie trzeba szybko chyba... Aha. Będzie trzeba szybko sprawę zakończyć, ale zobaczcie, że już nie ma 100% headshotów. Trochę mu się popsuło. Oj, teraz też nie może mu popsuć, bo tylko widzi ciało. A nie, jednak nie. Jednak w aimbociku siadło jednak w głowę, słuchajcie. Jak już się wychylił, pokazał głowę, no to aimbot zaskoczył ewidentnie. A, no to ile tam było w ogóle? Ile to już rund za nami? Chyba 5 rund teraz poszło. Tu, prawda? Bo zaczęliśmy od trzeciej. I tu jeszcze stoi sobie na respie, konfiguruje sobie haksy. No dobrze, można i tak. Można i tak, moi drodzy. Tak to już jest z CS-em. O, już myślałem, że się nie ruszę i chciałem przewinąć, ale jest. Dobry bunny hop. Level pro gamer po prostu. Robię takie bunny hopy, że zamiast przyspieszać, to zwalnia i to w ciągu sekundy właściwie stoi w miejscu. Takie ma dobre bunny hopy. No ale widać, że to nawet on jest niepotrzebny, bo jego koledzy sobie robią robotę. No to jeszcze jest Vortex 26 fragów. Być może tutaj więcej niż jeden haks jest w tym meczu. No, pan podejrzany 700 pingu. To się nie dziwię, że się nie rusza nawet w tej sytuacji. Dobra. Już jest. Ping spada. Można atakować. Już wie. Już wie. Już wie. Ping 180. A jednak zobaczcie. No teraz chyba ping był za duży, żeby tego fraga zdobyć niestety. Oj, to jeszcze będzie dobra runda, słuchajcie.
A tak się strzelę. Niechcący. A to jeszcze Anko dobija fraga. Nie, to chyba ostatnia rundka będzie. No, kolejny headshot. Jest, siadło, słuchajcie. No to idealnie po prostu. I przegoni? Nie przegoni, zobaczcie. Nawet mimo tego, że zdobywa sobie fragi przez bramę z tej autosnajperki, to i tak jeszcze nie przegania. A to ostatnia rundka chyba już będzie. Kaner został sam, ale to już ginie, widzę. O, jeszcze no zoomem chcę, patrzcie, pod publikę. Pod publikę. Dziękujemy bardzo, panie suspect, ale do widzenia. No i moi drodzy, tak kończymy ten odcinek Overwatcha. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że się cieszycie, że Overwatch wrócił po waszych namowach. A ja tymczasem się zbieram, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Papatki, buziaczki. Cześć!